Jakiś czas temu Wam anonsowałem, że będę próbował przesiąść się na iPhone'a sześć. Jako że jestem związany dość mocno z całą infrastrukturą Google'ową, z Google'owymi usługami, nie widziałbym możliwości zmiany telefonu, gdyby nie fakt, że można korzystać z Google'owych no wielu, wielu, wielu usług również na platformie iOS. Dzisiaj takie krótkie wprowadzenie, jak to zrobić, jak zrobić taką migrację, jak przesiąść się z Androida na iPhone'a, jeżeli ktoś ma ochotę sobie potestować, a, a, a warto sobie raz na jakiś czas zobaczyć, co się dzieje w innym ekosystemie. Tutaj Google jest na tyle fajną firmą, że wszystkie aplikacje są w zasadzie najistotniejsze, dostępne również na tą platformę. Pierwsze, co należałoby uczynić, to wejść sobie do App Store'a, wyszukać sobie, jakie aktualnie aplikacje Google'owe są dostępne dla platformy Androidowej. Również są aplikacje firm trzecich, które obsługują również Google'owe elementy, ale ja skupię się akurat na tych, które sama firma Google udostępnia dla iOS-a. Jak widzicie, ja już troszeczkę tych aplikacji poinstalowałem, nie używam ich wszystkich, niepotrzebne mi są wszystkie. Jak widzicie, tego jest naprawdę całe mnóstwo i to na pewno będzie się rozszerzało, tak więc w danym momencie, kiedy zdecydujecie się na taki test, właśnie proponuję wyszukać to, co akurat firma Google dla platformy iOS przygotowała. Kolejnym, kolejnym elementem istotnym jest zalogowanie się do usług Google'owych. W momencie, kiedy to zrobimy w jednej aplikacji, pozwolicie, że teraz ja tutaj wpiszę swoje sekretne dane. W momencie, kiedy zalogujemy się do pierwszej z usług Google'owych, również w innych aplikacjach będziemy mogli sobie tych usług z tych usług korzystać. Pamiętajcie, że również coraz więcej informacji jest przygotowanych, coraz więcej aplikacji jest przygotowanych do współpracy z iPhone'em sześć plus, czyli takich, gdzie będziemy mogli już korzystać z dobrodziejstw dużego ekranu. Jedną z tych aplikacji jest właśnie aplikacja Gmail. W momencie, kiedy przejdę do konta, do kolejnej aplikacji Google'owej, widzicie, że już mogę sobie tutaj zalogować się przy pomocy tego loginu, który już wprowadziłem. Jak widzicie, z aplikacjami nie mamy najmniejszego problemu. Kolejną, kolejnym pytaniem jest, czy da się synchronizować kalendarz i kontakty. Jak się okazuje, jak najbardziej również można i tego dokonać. W tym momencie musimy dodać sobie obsługę poczty, po prostu kolejne konto, które będzie kontem Google'owym. W tym celu przechodzimy sobie ustawień, wchodzimy do poczta, kontakty inne, robimy dodaj konto, wybieramy aplikację Google i w tym momencie ja znowu będę musiał prawdopodobnie No, działaj, wpisać swoje dane. Także dajcie mi sekundę. Oczekuję na zalogowanie się i w tym momencie, jak widzicie, dla danego konta gmailowego mogę wybrać, które elementy mam synchronizować. Czyli mail, kontakty, kalendarze i notatki. Ja wybiorę, żeby wszystkie te elementy były synchronizowane z tym iPhone'em. Najistotniejszą kwestią jest kwestia taka, że możemy sobie dodać kilka kont Google'owych. Wiadomo, że osoby, które na przykład prowadzą kilka e, YouTube'owych kanałów, tak jak ja, mają kilka Google'owych kont i dobrze mieć możliwość ich wszystkich obsługi. Tak więc również to nie stoi na przeszkodzie, bo możemy tak uczynić i możemy potem w dość wygodny sposób w aplikacjach poszczególnych się pomiędzy tymi kontami e, przełączać. Jak widzicie, moje kontakty również zostały przeniesione bez najmniejszego problemu do, problemu do kontaktów e, tutaj mm, Apple'owych, które, z których korzysta e, telefon. Również poczta będzie obsługiwana przez aplikację Mail. Będę musiał sobie wybrać, czy to jest konto iCloud, czy Gmail i tutaj te wszystkie rzeczy, które są mi niezbędnie potrzebne, będą się znajdowały. I mam zarówno zsynchronizowane mm, notatki, mam zsynchronizowane, e, słuchajcie, kalendarze, kontakty i w tym momencie w zasadzie e, mogę bez najmniejszych problemów korzystać z tych aplikacji oferowanych przez e, firmę Google na urządzeniu z nadgryzionym jabłkiem. W momencie, kiedy przechodzicie na nowego iPhone'a, pamiętajcie, żeby zawsze sobie wejść w ustawienia iCloud i zobaczyć, które elementy będą się synchronizowały z chmurą firmy Apple. Pamiętamy ostatnią aferę, kiedy wyciekło sporo zdjęć z chmury Apple'owej, tak więc sami zadecydujcie, co chcecie mieć synchronizowane z tą chmurą. Czy chcecie mieć synchronizowane swoje zdjęcia, czy chcecie mieć pęk kluczy, który będzie jak gdyby przechowywał wasze hasła. W momencie, kiedy to wszystko by wyciekło, jest jakaś tam szansa, żeby to zostało użyte. Takie rzeczy jak pęk kluczy jest odpowiednio szyfrowany również waszymi hasłami, ale jeżeli ktoś z waszego otoczenia pozyskałby te hasła, to jest w stanie odzyskać wszystkie dane łącznie z hasłami do innych serwisów właśnie za pośrednictwem chociażby pęku kluczy. Ja nie używam pęku kluczy od firmy Apple. Nie chcę również, aby mój iPhone był synchronizowany, backupowany, wszystkie ustawienia, żeby były synchronizowane w chmurze. I inne rzeczy, które tutaj są, również no, zapraszam Was do tego, żeby dobrze, zachęcam Was, żeby to dobrze poznać i ustawić to, co akurat chcecie, żebyście mieli pełną świadomość, jak to funkcjonuje, żebyście mieli pełną świadomość i kontrolę nad własnymi danymi, gdzie one się znajdują, przez co są przechowywane, w jaki sposób są zabezpieczone. Są to bardzo istotne kwestie w dniu dzisiejszym i wiele osób nie zwraca na nie uwagi, ale ja Was zachęcam, namawiam, aby właśnie w tych ustawieniach iCloudowych sobie wszystko spersonalizować tak, aby później nie było problemu, jeżeli jakieś zabezpieczenia właśnie chmury zostałyby złamane i Wasze dane wyciekłyby i znalazłyby się w innych niepowołanych rękach. Jak widzicie, ja już po pełnej migracji, po jednym dniu zabawy iPhone'em, wydaje mi się moja Z trzy wyjątkowo niewielkim telefonem w porównaniu do iPhone'a sześć plus. Jednak tutaj jest ten gabaryt nieco większy i potem przejście na ten mniejszy telefon jest odczuwalne tym, że ten rozmiar się znacząco pomniejszył. Słuchajcie, jak widzicie, aplikacje w zasadzie dla jednej, jak i dla drugiej platformy bez problemu znajduje te same. Funkcjonalnością nieco one się różnią. Czasami się wydaje, że na iPhone'a jest trochę więcej ustawień w niektórych aplikacjach, chociażby pięćset pikseli, dużo większa możliwość filtrowania zdjęć i całego, i całego serwisu. Aczkolwiek no, bardzo to nie przeszkadza. Miejmy nadzieję, że to wszystko zostanie podciągnięte również i w wersji i na iOS. Ciekawą opcją jest to, że decydując się na iPhone'a sześć plus, aktualnie jeszcze nie, wszystko, nie całe oprogramowanie jest pod niego przystosowane i czasami się tak zdarza, że niestety niektóre aplikacje no, wyświetlają się troszeczkę jak gdyby w powiększeniu, chociażby tutaj jak wejdę w wyborczą, te wszystkie litery, to wszystko jest większe. Te aplikacje, które już są na sześć plus zoptymalizowane, dużo lepiej wyglądają, dużo więcej tego kontentu, dużo więcej tego, tej treści mieści się na tym jednym ekranie. No miejmy nadzieję, że w miarę szybko się to wszystko pouaktualnia i będzie ok. Pierwsze wrażenie na gorąco, największym problemem w iPhone'ie miałem z przeniesieniem moich dźwięków, moich dzwonków. Na szczęście udało mi się to rozkminić i już mam swoje dzwonki załadowane, aczkolwiek zdecydowanie odczuwam mniejszą, mniejszą możliwość konfiguracji wszelakich alertów, powiadomień, informacji. W Google'owych, w Google'owym systemie w Androidzie dużo, dużo więcej było możliwości. Ja mam dość sporo kont gmailowych synchronizowanych, miałem przypisane inne dzwonki do innych powiadomień, mogłem sobie ustawić, czy te powiadomienie ma być przy każdej wiadomości, czy tylko przy pierwszej, tak więc no, więcej możliwości konfiguracyjnych na pewno jest w Androidzie, aczkolwiek pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent użytkowników telefonów w ogóle na to nie zwróci uwagi, bo, no bo mało kto ma tak rozbudowane akurat jak ja zaplecze androidowe i pewnie przejście z jednym kontem zupełnie nie będzie miało tutaj żadnych ujemnych skutków. Słuchajcie, jeżeli Wy również robiliście taką migrację, to napiszcie swoje doświadczenia, czego Wam brakowało, co Wam się bardziej podobało, a co mniej. Chętnie poczytam. No i oczywiście zachęcam Was na moje podsumowanie życia z iPhone'em za jakiś, myślę, miesiąc. Zobaczymy, czy mi się uda tyle z tym telefonem wytrzymać.